I wnioski formalne. Poseł Jarosław Sachajko, Republikanie, bardzo proszę.
Panie Marszałku, nieobecny panie premierze. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera w zakresie lotów kosmicznych. Okazuje się, że ekspert Platformy Obywatelskiej od liczenia głosów, dr Kontek, ujawnił kolejną rewelację. Stwierdził, że nie wierzy, że Amerykanie lądowali na Księżycu, bo wówczas nie było mikroprocesorów. Aż się dziwię, że nie dodał nic o reptylianach i bazie kosmitów po ciemnej stronie Księżyca. Jeżeli taki człowiek ma uczyć nas demokracji, to obawiam się, że następnym razem Platforma Obywatelska zgłosi wróżkę z TVN-u jako ekspertkę od exit poli lub kogoś, kto wierzy, że wybory w Polsce organizuje iluminacka loża z Houston. Drodzy Polacy, przyjedźcie we środę do Warszawy, aby magicy od lotów kosmicznych zeszli na ziemię i przestali mieszać przy zaprzysiężeniu prezydenta Karola Nawrockiego.
Dziękuję bardzo. Rozumiem, że w sprawie kosmitów i wróżek pan poseł Matecki ma wniosek przeciwny.
Szanowny panie marszałku, Donald Tusk znowu nie przyszedł. Nie przyszedł 1 sierpnia. Nie było go, gdy Polska oddawała cześć powstańcom warszawskim. Nie było go, bo tak jak pisał, polskość wywołuje u niego odruch buntu. Nie było go 1 marca, gdy oddawaliśmy cześć żołnierzom wyklętym mordowanym przez Rosjan i Sowietów. Nie było go 10 kwietnia, nie było go 3 maja, nie było 11 lipca, gdy oddawaliśmy hołd Polakom zamordowanym przez Ukraińców. Tusk nie jest z Polakami, Tusk jest przeciw nam. To człowiek Berlina, człowiek, który odwraca się plecami od polskiej historii, bo jego lojalność leży gdzie indziej. Pokazał to również w sprawie należnych Polsce reparacji. Dla Polaków to zdrada, dla niego plan polityczny. Tusk 1 sierpnia nie znalazł nawet chwili, żeby uczcić ofiary niemieckich zbrodni. Nawet wpisem na mediach społecznościowych. 200 tysięcy wymordowanych Polaków bez pamięci premiera, namiestnika.
Dziękuję bardzo. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach. Poddaję go pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za zarządzeniem przerwy w obradach? Zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 408 posłów, za wnioskiem 179, przeciw 225, 4 się wstrzymało. Stwierdzam, że Sejm ten wniosek odrzucił. I teraz pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowni Państwo Ministrowie, Wysoka Izbo! Cieszę się, że jest również z nami pan minister spraw wewnętrznych, pan Kierwiński. Ostatnie miesiące przynoszą w Polsce zjawisko wzmożonego wydawania funkcjonariuszom policji kart przydziału organizacyjno-mobilizacyjnego. Proces ten, choć formalnie zakorzeniony w obowiązujących regulacjach prawnych i odwołujący się do potrzeb obronnych państwa, rodzi szereg pytań natury strategicznej, prawnej i politycznej. Dlatego wnoszę o odroczenie obrad oraz wypowiedź pana ministra Kierwińskiego, dlaczego właśnie teraz administracja publiczna decyduje się na tak szeroką akcję mobilizacyjną, obejmującą również służby już z natury zmilitaryzowane, jakimi są struktury policyjne. Czy celem tego działania jest wyłącznie wzmocnienie potencjału obronnego państwa w sytuacji zagrożenia, czy też krok ten może stanowić element przygotowań do operacji o charakterze ekspedycyjnym poza granicami kraju, w tym potencjalnego wysłania polskich funkcjonariuszy na terytorium Ukrainy w ramach misji
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo, panie pośle. Pan poseł zgłosił wniosek formalny o odroczenie posiedzenia. Poddaję go pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za odroczeniem posiedzenia, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 411 posłów, za było 30, przeciw 365, 16 się wstrzymało. Stwierdzam, że Sejm ten wniosek odrzucił i pan poseł Adrian Zandberg, koło Razem. Bardzo proszę.
Wysoka Izbo, stosowanie głodu jako broni, głodzenie ludności cywilnej, głodzenie starców, kobiet i dzieci to jest jedna z najohydniejszych zbrodni wojennych. Niestety do takiej zbrodni wojennej dochodzi. Takiej zbrodni wojennej dopuszcza się skrajnie prawicowy rząd Izraela przeciwko palestyńskiej ludności cywilnej. To nie jest czas na puste tweety i puste oświadczenia, to jest czas na twarde reakcje także polskiego rządu w tej sprawie. To jest czas na zawieszenie umowy stowarzyszeniowej Unii Europejskiej z Izraelem. To jest czas na nałożenie osobistych sankcji na opętanych nacjonalistycznym obłędem polityków izraelskiej skrajnej prawicy, którzy za te zbrodnie odpowiadają. Pan premier Tusk wielokrotnie odmieniał przez wszystkie przypadki słowo przyzwoitość i zdanie, że warto być przyzwoitym. Ja szczerze mówiąc mam dystans do nadużywania go w doraźnej polityce, ale jeśli jest moment, w którym naprawdę warto by było zachować się przyzwoicie, to właśnie teraz, bo jeżeli kogoś historia rozliczy, to tych, którzy sądzą, że wystarczy wysłać tweeta I temat jest odfajkowany, kiedy dochodzi po prostu do masowego mordowania ludności cywilnej. Zacznijcie w tej sprawie działać, wymówmy umowę stowarzyszeniową z Izraelem, wprowadźmy sankcje na polityków, którzy odpowiadają za zbrodnie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pani posłanka Sylwia Bielawska zaprosiła dzisiaj do Sejmu burmistrza Kamieńca Ząbkowickiego, pana Sylwestra Kowala, wraz z sekretarz gminy. Bardzo serdecznie państwa witamy w Sejmie. Dzień dobry. I na koniec pan poseł Marcin Warchoł w imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Rocznica Powstania Warszawskiego to smutna okazja do tego, żeby o tym mówić, ale może właśnie to jest powód, dla którego ten problem wybrzmi donośniej. Kiedy władza w Polsce przestanie ścigać, upokarzać i gnębić służby mundurowe? Jak Polacy mają się czuć bezpiecznie, kiedy rząd ściga policjanta, żołnierza, funkcjonariusza Straży Granicznej? Na polecenie prokuratury zostało zatrzymanych 4 policjantów, dlatego że, uwaga, ujęli i skuli kajdankami groźnego mordercę, który się na nich rzucił i który się na nich poskarżył. Polscy żołnierze strzegący wschodniej granicy przed migrantami Putina są przez was ścigani i polscy strażnicy graniczni są przez was traktowani jak chłopcy na posyłki przez niemieckie służby. Odbierają od Niemców migrantów, których oni nie chcą, i przesyłają do naszego kraju. Dlatego wzywam dziś rząd i jego prokuratorskie służby. Przestańcie hańbić polski mundur i upokarzać tych, którzy go noszą. Tu chodzi o bezpieczeństwo każdego z nas.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. I jeszcze dopisała się do głosu pani posłanka Daria Gosek-Popiołek w imieniu klubu Lewicy.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo. To pora, żeby Sejm Rzeczypospolitej Polskiej upomniał się o poszanowanie porządku międzynarodowego i bezpieczeństwo ludności cywilnej w Strefie Gazy. Poszanowanie życia ludzkiego stoi w centrum systemu wartości, na którym opiera się polski, europejski, międzynarodowy system prawny. Będziemy składać uchwałę, która mówi jasno o tym, jakie wartości nam przyświecają i jak powinna wyglądać polityka polska i polityka międzynarodowa w kontekście tego, co rząd Izraela realizuje w Palestynie. Mam nadzieję, że ta uchwała przejdzie przez Sejm bez głosu sprzeciwu, bo tu powinniśmy jasno pokazać, że stoimy po stronie wartości. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani posłance. Zarządzam przerwę do godziny 15:30 i wtedy przystąpimy do rozpatrywania 59. punktu porządku dziennego. Dziękuję państwu bardzo.